Dobra, zaczynamy od skoku zaufania. Każdy z was podzieli się z grupą czymś osobistym, a następnie skoczy i grupa musi go złapać. Zrozumiano? Więc kto idzie pierwszy? Ja. No dobra, wskakuj.
Ja kocham was. Naprawdę was kocham.
Mam cię.
To było świetne! Angel, teraz twoja kolej.
No dobra.
Tym razem wszyscy musicie go złapać, okej? Chyba że chcecie oberwać.
Coś o sobie, ha? To może to. Uwielbiam
Powiesz fiuty, to cię zajebie.
Lisa Kicks, poczuszku. Głodnemu chleb na myśli. Ha? Chociaż fiuty też. Dobra, świeżaku, wchodzisz.
Ja nie chcę żyć bez moich sług. Nie łapcie mnie! Szlag!
Było dobrze. Łe, jesteś śliski. Okej, dobra robota. Niffty?
Czasem zabijam mamusie robaków, żeby ich dzieci ostrzegły pozostałych. Jej, ból! Ból.